Hej widzowie, dzisiaj gramy w Brookhaven, ale nie możemy dotknąć białego koloru. No to tak, subujecie, mam nadzieję, więc do dzieła. Okej, okej. Nie dotykamy. Jak to przejdę? Ej, mam plan. Boję się przeskoczyć. Więc to właśnie to. O, tak, cholera. O. Nie, to się nie liczy, o nie. No tak zapomniałam. Chyba, że mi się zres... O. Okej. Liczy się? O Jezus. A właśnie, w takim razie muszę się przebrać na inny kolor. Nie tak to, bo fryzura się nie liczy, ani nic. Ale mogę się przebrać. Może ta? Nie. Ta? O. Jest trochę białego, ale okej. To teraz idziemy. Jak dotknę innych ludzi, którzy też mają e, biały, to niestety też się liczy. No, nie, to się liczy, bo to nie biały. Okej, no to na te kredki tutaj muszę uważać. No i mam nadzieję, że ktoś jedzie. A właśnie, muszę obrabować trzy domy. To jest chyba mój, tak, to mój. Mogę zawsze kogoś dodać do znajomych. Ej, czemu? Jak to mam bana? Ej, halo. Czemu? Dobra, nie wiem. Oczywiście. To się niestety nie liczy, nie można. Ej, no nie, nie dotykaj. Ma biało widać tam nawet z daleka. Ten dom jest bardzo ciężki, więc... Ojeju. Nie, no to chyba się nie liczy. Nie mam plan, który się uda. Ale to też jest białe. Chyba że mogę to jakoś przeskoczyć. O! Ej, światełka się nie liczą, bo tak to one można przenikać. Okej. Okay. Chyba się liczą. Ale nie, nie liczą, nie muszę chyba. O, o. Kurczę, no, o, o.
Kurczę, no. O nie, no nie liczy się. No niestety. Musimy poszukać innego. O, wszystko będzie o wiele lepiej. No to dobra, ja na razie cięcie. I widzimy się gdzieś tak na początku. Okej, dobra. Już jestem. Okej, dobra. Jednak robimy inny challenge, no bo tamten no mało ludzi rozpełnia swoje domki. Tyle liczone. Mm. Okej. Pomarańczowy niech się nie liczy. Dotknęłam. Halo, dotknęłam. To się liczy. Chyba tak, ale więc mogę pójść innym sposobem. I to się liczy. Proszę, niech się liczy. Czekam na odpowiedź. Okej, chyba się liczy. Napiszcie w kom. Okej. I a to? Halo. Mm, czy przypadkiem nie mamy jakiejś rzeczy, które mi to ułatwi? Nie, chyba nie. Hmm. A jak na przykład, no, pościel i jak to się przecież przenika przez pościel, więc proszę, niech się nie liczy. Napiszcie w kom. Czekam na odpowiedź. Okej. Chyba powiedzieliście, halo, powiedzieliście, że się ym, nie liczy. Mam nadzieję, że tak. Poduszka się nie liczy.
O, okej. Okay. Ej, to teraz nie wiem, co ja mam. O, o. Teraz tutaj drabina. O. Teraz tutaj. Mm. Dużo osób może to znać, ale też dużo może... No halo, czy musicie... Okej. Okay. Dużo osób może to znać, a dużo nie znać. Te miejsce tutaj. E, no może być. Tutaj też. Nie, nie, halo. Nie, nie! O, no, może być. No czemu ciągle się leżę, leżę na tym? Co jest z tym nie tak? Okej, to teraz tylko tu. Co jest? No i tutaj jeszcze... O! O, jest. Ej, bo... Nie, nie widziałam. No dobra. Niech, niech. Niech będzie tak. O, o nie. To jest. Czekaj. Ratunku. Czy ktoś mi pomoże? No niestety jakby nie udało się challenge, więc no chyba już kończę. No to w takim razie pa. Widzimy się na następnym odcinku.